Hej guys, z tej strony Itesim i witam was w kolejnym odcinku Pobuduj z CraftCast. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak zbudować sterowiec. Od razu na wstępie chciałbym was przeprosić za brak linków do pobrania map pod poprzednimi odcinkami. Ten błąd już został naprawiony i możecie już pobierać swoje mapy. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy od zbudowania krok po kroku kadłubu oraz pokładu naszego sterowca. Przy tak zbudowanym szkielecie tworzymy dwa stery po obu burtach statku oraz łączymy je ze sobą za pomocą płotek. Teraz z tyłu statku tworzymy mały silnik oraz rury wydechowe, które nadadzą realizmu całości. Nareszcie przychodzi czas na balon, który umieszczamy bezpośrednio nad kadłubem naszego statku. W końcu na balonie tworzymy kilka drewnianych obręczy oraz łączymy balon ze statkiem. Na górze i po bokach balonu dodajemy płotki, które udekorują całość. Na koniec za sterowcem dodajemy kłęby pajęczyn, aby nadać smaczku efektowi końcowemu. To tyle w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i nie zapomnijcie go ocenić lub zostawić pod nim komentarz. Pamiętajcie, że link do pobrania mapy z budowlą oraz schematic znajdziecie w opisie. Ja jestem Itesim i widzimy się w przyszłych materiałach. Cześć!